Piotr Kudlik, witam Państwa serdecznie w programie W sieci. Dziś naszym gościem jest harcmistrz Adrian Staroniek, komendant częstochowskiego hufca Z H P w Częstochowie. Coś pomyliłem?
Nie, jak najbardziej wszystko ok.
Witam, witam serdecznie. W poniedziałek na Placu Pamięci Narodowej odbyły się takie połączone uroczystości.
Witam Państwa.
Była to siedemdziesiąta pierwsza rocznica powstania Polskiego Państwa Podziemnego i Szarych Szeregów.
Tak, to już co roku Częstochowski Hufiec Z H P jest organizatorem głównym tych uroczystości. Realizujemy to jako, nie wiem, żywa lekcja historii, pamięci o tych, którzy właśnie w siedemdziesiąt jeden lat temu zawiązywali te dwa związki, bo to przede wszystkim był Związek Szarych Szeregów i Armii Krajowej, którzy walczyli o niepodległą Polskę. No i taki, w taki sposób, oddając im hołd, pamięć, chcielibyśmy zawsze pokazywać o tym, że no byli i są naszymi autorytetami.
No właśnie, kiedy pan patrzy na tych młodych ludzi, którzy co roku przychodzą na Plac Pamięci Narodowej, to tak ubywa czy przybywa tych harcerzy, zuchów?
Harcerze zuchów różnie. To tak naprawdę wszystko zależy od zaangażowania bezpośrednio już samej kadry. Natomiast no, mam nadzieję, że, że, że w tych i innych uroczystościach, ponieważ tak naprawdę uczestniczymy w wielu tych uroczystościach, wiele działań w swoich jednostkach podstawowych harcerskich realizują harcerze, więc myślę, że, że, że jakby tutaj sama uroczystość Plac Pamięci, sama ta uroczystość to jest jednym z wielu tych elementów wychowania patriotycznego, który realizują na co dzień w swoich drużynach, więc myślę, że um, trudno mi jest odpowiedzieć, czy ubywa, przybywa. Jest to bardzo różnie, tak naprawdę raz jest więcej, raz jest mniej. Dużo też zależy od pogody, bo, bo, bo prawda jest taka, że przy dobrej pogodzie, przy dobrym jakby aurze, to, to tych ludzi w ogóle jest dużo więcej, chętniej przychodzą oddać hołd i pamięć. Natomiast no, tak jak dziś chłodno, deszczowo, wilgotno, no to myślę, że będzie można zobaczyć samemu, że to była garstka osób.
No właśnie, ale ja pamiętam ze swoich lat szkolnych, ze szkoły podstawowej, no to nie można było nie być zuchem.
No to tak było, tak.
A dzisiaj już jest inaczej.
Nie, no oczywiście, że tak. To jest to, co my cały czas podkreślamy, że e, no było to piękne na pewno, na swój sposób realizowane, e, natomiast my dziś nie chcielibyśmy w żadnym wypadku stawiać na ilość, a raczej na jakość tego harcerstwa. Chcielibyśmy, żeby ci harcerze, e, tak jak często, gęsto spotykamy się z opinią nauczycieli z różnych szkół, że widać, że to są harcerze, bo są osobami otwartymi, chętnie podejmują się jakichś działań na terenie szkoły, no i wśród swoich rówieśników są bardziej otwarci i chętni do działania takiego jakiegoś społecznego na terenie szkoły. Więc myślę, że to właśnie o coś takiego nam chodzi, żeby tych ludzi No, oni, żeby nauczeni byli otwartości do, do, do społeczeństwa.
<clears throat> Ja też pamiętam no, z tych lat, powiedzmy już swoich szkolnych, harcerstwo było bardzo popularne. Potem nagle zaczęły powstawać różnego rodzaju organizacje paramilitarne, w jakichś takich charakterach bardziej bojówkowych, o tym charakterze bardziej bojówkowym i tam no, dziewczyny raczej nie, ale chłopaki raczej tam garnęli się na niekorzyść harcerstwa, więc ale harcerstwo nie zatraciło swojej tożsamości przez ten czas.
Znaczy nie, no ja myślę, że to jest tak naprawdę tak jak my postrzegamy, to jest uzupełnienie oferty. Jeżeli ktoś ma życzenie, mamy wielu harcerzy, którzy na co dzień się realizują w drużynach harcerskich, a swoje właśnie paramilitaria czy chęć parawojskową realizują właśnie w różnych innych stowarzyszeniach, które się zawiązały i, i tam mogą znaleźć miejsce dla tych swoich, no my nazywamy specjalności, tak, bo to jest specjalność, którą, którą gdzieś tam ich zainteresuje. Natomiast no my dostosowując tylko do czasów, wymagań e, młodzieży, którą mamy, harcerskiej metody, nadal pozostajemy przy swojej jakby tak jakości i idei, którą mamy.
No to wracamy siedemdziesiąt lat, siedemdziesiąt jeden lat do tyłu. Szare szeregi powstały po to, żeby walczyć.
No tak, powstały, ale tak naprawdę trzeba pamiętać jeszcze o różnych grupach społecznych, tych różnych grupach wiekowych, przepraszam, w tym szarych szeregach. Tak naprawdę ci najmłodsi, ci dzisiejsi harcerze, no to oni, ich zadaniem nie było walka zbrojna, oni, ich zadaniem było e, nic innego jak kolportaż prasy, jak nauka siebie, nauka innych, zabawa, zajmowanie się młodymi ludźmi. To to były zadania właśnie harcerzy, harcerzy i harcerek. Dopiero starsze grupy dostawały broń, harcerki starsze dostawały, zostawały sanitariuszkami. Natomiast no ja myślę, że w czasie spokoju nie, nie powinniśmy chyba, tak myślę, realizować zadań militarnych.
Mhm. Dobrze, no to jaki jest harcerz dzisiaj?
No trudne pytanie, tak? Bo to nie da się stworzyć i...
Znaczy, czym powinien się, czym się zajmuje?
Mhm. Dziś harcerz podejmuje różne działania. Oprócz codziennej pracy w swoich drużynach harcerskich, zbiórka, zbiórkach, podejmują się również ze środowiskiem swoim działania, czy to dzielnicą, czy to parafią, w zależności gdzie realizują swoje działania statutowe. Różny sposób, tak? Są festyny rodzinne, podejmują się, nie wiem, działań proekologicznych, jeżdżą nadal na swoje wymarzone biwaki, rajdy, obozy. No to jakby tutaj zupełnie, zupełnie nie jest jakby odcinaniem się, tak? Realizują stopnie, sprawności, wszystko to, co od wielu, wielu lat było, jest i miejmy nadzieję, że będzie, bo e, harcerska metoda na ziemiach polskich jest bez mała sto lat, więc myślę, że te sto lat sprawdziła się, tak jak powiedziałem, dostosowujemy tylko instrumenty do danego, do danych czasów, więc myślę, że, że, że my możemy tutaj być spokojni.
Dostosowujecie się do czasów, a tymi czasami niestety rządzą pieniądze.
Pieniądze na pewno, pieniądze czasami też w dzisiejszym czasie rządzi komputer też, tak? Pieniądze jakby dominują dużo działań. Niestety prawda jest taka, że, że, że dziś, żeby chociażby kupić mundur i pełne umundurowanie, to to jest kwota rzędu prawie stu złotych. Nie ma tak jak kiedyś dofinansowań, że te mundury były za symboliczną złotówkę. Więc dziś dzieciaki wchodzące do organizacji muszą wydać te pieniądze. My staramy się jak najbardziej im pomagać, bo i organizujemy akcje zarobkowe, które w postaci, czy to w najbliższym czasie święta znicz, sprzedają harcerze znicze, czy to w hipermarketach. Oni zbierają właśnie na swoje wydatki, czy na dofinansowanie właśnie do stroju harcerskiego, czy do biwaków, obozów. No to
No właśnie, bo teraz czy to nie jest tak, że pieniądz jest barierą dla tych, którzy chcieliby wstąpić w szeregi harcerzy?
To znaczy na pewno nie jest to barierą. Jeśli ktoś ma życzenie wstąpić do nas, zapraszamy bardzo serdecznie. Drużynowi są na każdym spotkaniu uczulani, że niekoniecznie na dziś od razu, na dzień dobry muszą mieć wszyscy sto procent umundurowania. Wystarczy no, mieć koszulkę polową. Wiele drużyn właśnie takie swoje koszulki ze swoimi logami, nazwą e, przygotowuje właśnie z tych zapracowanych swoich pieniędzy. One są własnością tych drużyn, więc dają takiemu człowiekowi, żeby się czuł również członkiem takiej drużyny. W momencie, kiedy zarobi czy na akcji hipermarket, czy gdzieś tam ze swojego kieszonkowego odłoży, wtedy dopiero kupuje mundur i realizuje się już w pełni jako harcerz.
A wiele macie takich osób, które no, są z takich no, rodzin biedniejszych. No nie chcę tutaj <clears throat> użyć określenia trudnych, ale doskonale wiemy, że na terenie miasta jest wiele takich dzieciaków.
Znaczy nie ukrywamy, że tak na pewno wiele jest ludzi w naszych szeregach, którzy znajdują tak naprawdę bardzo tanie formy wyjazdu, tak, bo właśnie weekendy w postaci biwaków, rajdów, obozy, które tak naprawdę żaden obóz harcerski nie przekroczył kwoty sześciuset złotych za dwa tygodnie, nawet i nad morzem, więc myślę, że to jest bardzo dobra kwota. Znajdują miejsce w naszych szeregach, gdzie jeszcze, tak jak mówię, do tych obozów, do tych rzeczy mają dofinansowanie z tych pieniążków, które zarabiają, czy pieniędzy, żeby nie, nie, nie umniejszać, bo często gęsto zarabiają do, dobre pieniądze dla swoich działalności statutowej, więc myślę, że, że pewnie wielu mamy, tak? Wiele mamy i, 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 no i szczycimy się, tak? Bo za każdym razem mówimy, że jeżeli z każdej dziesiątki choć jedną osobę uratujemy, to jesteśmy bardzo zadowoleni z tego powodu.
No dobrze, a szkoły? Czy szkoły współpracują, czy są tak chętne do współpracy z harcerstwem jak kiedyś, czy nie?
To znaczy ja myślę, że to jest bardzo trudny temat ogólnie ze szkołami, tak? Na pewno jakby tutaj szkoły deklarują swoją chęć współpracy, realizacji. Później przychodzą inne progi i problemy systemowe, że zgody, że decyzje, że ktoś musi otworzyć tą szkołę, ktoś musi zamknąć i to już jest na pewno problem, problem, z którym się borykamy, tak, bo, bo, bo panie sprzątaczki już wysprzątały szkołę, już nie wpuszczą, bo harcerze nabrudzą albo na zbiórce zabałagają. Jest ileś takich różnych rzeczy. Natomiast na pewno są szkoły, które są przyjazne harcerstwu i, i, i stąd też jakby my, działając dla tych szkół w dobre imię, wymyśliliśmy regulamin Szkoła Przyjazna Harcerstwu i nadawany jest co roku taka szkoła, takiej szkole tytuł, który jest przez rok honorowany, więc myślę, że, że, że no nie możemy powiedzieć, że to jest jednoznaczne, że jest źle, ale myślę, że no jeszcze trochę byśmy chcieli popracować nad tym, żeby było lepiej.
A to już nie jest tak, że w społeczeństwie ten etos harcerza już uległ takiemu zmniejszeniu?
Wie pan co, no trudno mi powiedzieć. Myślę, że nie, że jeszcze jakby cały czas ten etos harcerstwa jest, harcerstwo się cieszy dużym zaufaniem społecznym z tego, co, co, co jeszcze wiemy na każdych, nie wiem, spotkaniach młodych ludzi, z, czy to na, na prezentacji organizacji pozarządowych, czy to właśnie w hipermarkecie, gdzieś tam wspominają, że oni też byli harcerzami, że oni uważają, że to jest dobre, że oni to widzą wszystko i tak dalej. Także myślę, że, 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 że nie powinniśmy tutaj mówić, że etos harcerstwa gdzieś tam jeszcze podupada.
No ale powiedział pan o ludziach, jak zrozumiałem, starszych. Chodzi mi o młodzież.
Młodzież. No młodzież myślę, że u nas w organizacji znajduje to coś, coś, czego nie znajdują na osiedlu, nie znajdują w internecie, e, mogą pracować w grupie, tak? Bo e, problemem z tego, co coraz częściej słyszymy i widzimy, jest brak komunikacji między czy to dorosłymi, czy ludźmi, bo, e, czy młodzieżą, bo, bo prawda jest taka, że komputer i komunikatory internetowe i inne modele e, załatwiają wszystko. No dzięki Bogu jeszcze harcerstwo nie odbywa zbiórek przez internet i mam nadzieję, że do tego nie doprowadzimy. I właśnie tu mają szansę się nauczyć pracować w grupie swojej rówieśniczej z innymi, więc liczę, że, że ci, co chcą gdzieś takiego zaczerpnąć języka, to mają miejsce i znajdują u nas.
Czyli co, zapraszamy do Z H P?
Ależ oczywiście, oczywiście, że tak, zapraszamy do organizacji. Można nauczyć się dużo więcej i dużo różnorodnych form pracy i, i, i czegoś innego niż na co dzień w szkole.
To tak jakiś szczególik bym poprosił. Czego można się nauczyć?
To, co zawsze się śmiejemy, że dziewczyna nauczy się pracować młotkiem, siekierką, a chłopak przyszywać guziki, tak? Myślę, że to jest takie bardzo standardowe, przyjęte, natomiast naprawdę można nauczyć się wielu rzeczy, zdobywając indywidualne zainteresowania, rozwiązywać w organizacji.
Rozumiem. O pieniądzach rozmawialiśmy, a czy jest bariera wieku?
Nie mamy bariery wieku. Mamy od szóstego roku życia pierwsze gromady zuchowe, które rozpoczynają po, po pilotażowym programie od szóstego roku życia dzieciaki do osiemdziesiątego, dziewięćdziesiątego roku życia osoby w różnych pionach metodycznych, różne programy dostosowane do danego wieku.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę i do miłego zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.